Witajcie moje kochane koziorożce, zapraszam Was na czytanie na czerwiec. To jest czytanie od dnia jutrzejszego. Kochani, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie pasować, rezonować. Ja nie daję, że to jest czytanie tygodniowe, bo to jest energia, niektóre, wiecie, wydarzenia się mogą zadać po prostu za miesiąc i co wtedy? To jest od dnia, yy, od jutra. Może być tak, że karty już pokazują mi sytuację, która jest u Was, dlatego wybierzecie każdy to, co do Was pasuje, tak? E, oczywiście będziemy dopytywać kart i e, każdy po prostu miał przesłanie od aniołów, Wy też będziecie mieli, ale z innych e, e, po prostu kart, tak? Z kart e, kryształowych. E, kochani, nie przedłużamy, tylko działamy, nie? Bo nie ma czasu. Uf, aha, wracamy, wracamy. U Was na spodzie jest dziesięć monet. Brawo Wy. I macie o osiem buław. To są Wasze karty na spodzie talii, ale poczekajcie, dzieciaczki moje, aniołki moje kochane. Uuu, uuu, dobra, dobra. Była jakaś relacja, która się zakończyła, bo macie pod spodem, tutaj macie czwórkę mieczy, pazia mieczy i piątkę mieczy i śmierć, czyli coś się zakończyło i to jest, powiem szczerze, tutaj coś kobieta po prostu zakończyła lub dostała szpilkę w pięciu po prostu mieczach i teraz jesteście, albo wy obserwujecie, albo ta osoba was obserwuje i jeszcze macie tutaj w, w czytaniu jest też u was obserwator, dlatego kochani, jeżeli macie z osobą, którą nie macie kontaktu, albo wy ją obserwujecie, albo ona was. I powiem szczerze, ktoś zbiera jak najwięcej informacji e, po prostu na wasz temat i to zbiera osoba, która dostała szpilkę i sobie poszła, po prostu, znaczy szpilkę, powiedziała coś takiego, że tą drugą osobę zabolało, tak? W pięciu e, mieczach i ktoś się zastanawia, w czwórce mieczy, mam iść tam, mam z nią porozmawiać. E, karta czwórka mieczy mi zawsze mówi, będzie ruch z czwórki mieczy do piątki mieczy. Kochani, możliwe jest też tak, jeżeli u Was tak nie ma, to coś się takiego zadzieje. Ale karty mi bardziej pokazują już tą sytuację, która się zadziała. I teraz tak, będą działania z tej, z tej osoby, która Was obserwuje, pazika macie. E, kochani, będą działania, Powiem szczerze, bardziej mi to mówi osiem buław, że ktoś przyjedzie, ale będzie wiadomość i to będzie dobra wiadomość, ale konkretna. dziesięć monet to jest karta konkretów. To jest raz. Powie konkretnie, chcesz być ze mną, albo konkretnie Wam odpowie na Wasze sytuacje. Teraz tak, jeżeli ktoś ma firmę rodzinną lub prowadzi jakieś gospodarstwo, będzie miał gdzieś wyjazd. Dla niego ta informacja będzie bardzo dobra, ale niech uważa, bo powiem szczerze, będzie siedział na jakimś spotkaniu, na jakimś takim zebraniu ala i nie będzie wiedział, jaką ma podjąć sytuację, ale słuchajcie, macie tam pazia, czyli ktoś was będzie obserwował, tak? Będzie wam takie mówił, a po co pan przyjechał, będzie się tak dopytywał, żeby jak najwięcej informacji zebrać, dlatego wiecie, lepiej powiedzieć, ładna jest dzisiaj pogoda niż cokolwiek, bo ta osoba to wykorzysta przeciwko wam i to może być osoba nawet z rodziny jakaś też i bliska. Słuchajcie, może być, że macie dziecko takie, które no, buzia jej, jemu się nie zamyka, czy jej. Karty pokazują, że będzie na jakimś tam spotkaniu z lekarzem, znaczy z lekarzem, z jakąś osobą taką, która się zajmuje, o, psycholog, coś takiego, tak? Na temat takiego zachowania. No, rozgadane, o, rozgadane, ciekawskie takie i tam inne. No, dobra, takie sprawy no, z dzieci, ale takie dziecko już do piętnastu szesnastu lat. Kochani, u was na spodzie talii macie dziesięć mieczy. <clears throat> No gorzej już być nie może z moim głosem. Z serca dziesięć mieczy to jest karta zakończenia, ale to jest karta zakończenia czego? No powiedzcie, czego dziesięć mieczy? Miecze to są myśli, to jest po prostu takie, co niektóre koziorożce, jeżeli nie wy, to ta druga osoba. Tam macie też bliźnia, bliźniaki, tak? Bo miecze to są bliźnięta, waga, wodnik. Ale kochani, możecie mieć ascendent w tym, tym, ale jest tu osoba, która ma już dosyć, bo dobra, powiem, bo ma mężczyznę, który ma nad nią władzę. Ona chce się uwolnić, bo jest dziesięć mieczy przy diable jeszcze u was jest i tu macie wy też konflikt w sobie, bo albo się pokazała osoba trzecia, to jest raz, lub u tego partnera waszego jest osoba trzecia, ale bardziej mi pokazuje się tutaj facet, który dla niego są e, najważniejsze pieniądze, pieniądze, tak? On ma władzę, on chce pokazać. To tutaj karty mówią, e, powiem szczerze, wziąć, no dziesięć mieczy to jest karta e, dla mnie osobiście, poczekaj, poczekaj, Konflikt jakiś macie, ale przyjdzie jakieś rozwiązanie, ktoś wam w czymś pomoże. Macie sześć monet. Ktoś do was wyciągnie tą rękę. Ja nie mówię, że ma wam wyciągnąć i dać wam pieniądze. Nie. Jest to osoba, która z czymkolwiek, nawet z rozmową z wami, że ona was wysłucha, wam jakoś doradzi. To jest też najważniejsza, powiem szczerze, pomoc taka. I taka osoba do was po prostu przyjdzie. Do przyszłości będzie odchodził paź kielichów. To powiem, powiem szczerze, przyjdzie do was jakaś oferta, a wy będziecie mieć konflikt, co macie z tą ofertą zrobić. To będą albo związane z pracą taką pisemną lub dubaniną, tak? Od szczegółków do szczegółków będziecie musieli wszystko dopasować. Kochani, jeżeli chodzi o jakie będą zarobki, będą duże zarobki i pamiętajcie, będziecie musieli, bo macie dwie monety, szybko podjąć decyzję, to jest raz, dlatego że wam może ktoś po prostu tą ofertę zabrać z koło nosa i tutaj macie osobę, która z pracy lub nawet, bo macie też dziesięć monet, to może być osoba nawet z firmy waszej rodzinnej, tak, która będzie się z wami sprzeczać. Jedno i drugie będziecie musieli jakąś barierę przejść, jakieś przeszkody, tak? Będziecie też musieli e, po prostu e, no, walczyć o swoje. Nie mówię, że macie się bić, tylko e, z pracą. Chodzi mi o, o, o pracę, bo tutaj u was bardziej praca się e, mi pokazuje, ale będziemy dopytywać, może jakiś Romeo się tam znajdzie. Kochani, e, co jeszcze mam wam powiedzieć? Osoby z zewnątrz, e, będą jakieś działania, tylko ta osoba w dwójce buław, ona się zastanawia. Tutaj ktoś już podjął jakiekolwiek działania związane, wie jaką ścieżkę ma iść i to jest osoba, która jest w związku małżeńskim, ma dom, tak? Jak, jakieś działania ta osoba podjęła. Możliwe, że jeżeli macie partnera, bo tutaj też mi się pokazuje osoba, której macie brak kontaktu w dziewięciu buław, ta osoba jest troszeczkę nieufna, bo nie wie, jak wy zareagujecie, co tą osobę będzie czekać. Karty mówią, zakończ pewien cykl i zacznij nowy. Tak, świat. Świat to jest karta takiego też, yy, świat, powiem, świat to jest super kartą. Tylko słuchajcie, świat to jest taka też karta połowa głupca, dlatego że yy, Możemy my dużo, jeżeli mamy kartę świata, tak? E, mamy dużo możliwości, ale my mamy jakieś blokady w sobie, bo macie też i diabła, albo ktoś nad wami trzyma blokadę, kochani, i was bierze psychicznie, męczy, że wy macie dlatego te dziesięć mieczy, lub, kochani, boicie się wyjść do ludzi, dlatego że macie jakąś blokadę w sobie. Coś musiało być e, albo z przyszłości, albo po prostu nie wierzycie w siebie. Jeżeli w siebie nie wierzycie, no to kochani, kto w was uwierzy? Wy musicie wierzyć w siebie. E, serca, e, pokazuje mi się, e, wiecie co, jest jakiś mężczyzna, który ma dużo opcji, ma, jest spełniony, powiem szczerze, jest spełniony, ale nie do końca jest spełniony i może dlatego albo mieć jakieś urojenia, bo tam macie już czwórkę mieczy, to mi się pokazuje izolacja taka i dlatego obserwuję jak może, bo są tutaj i paź, i dziewiątka buław, ale dziewiątka to jest y, super karta, ale to zaraz Wam powiem. E, obserwuję i e, ma lęki, nie chce iść, może iść w alkohol, albo ma taką fantazję, bo to są e, fantazja to jest jedno, ale słuchajcie, jest to mężczyzna, który, który kocha pieniądze, kocha e, kobiety, ma uzależnienia, e, ma mieszkanie, ma wszystkie opcje, ale czegoś się mu tutaj jeszcze brakuje. A czego? Trzech kielichów, czyli też i miłości, kobiety, dziecka. Kochani, żeby osiągnąć te dziesięć kielichów i żeby ta miłość była, to do tych dziesięciu kielichów trzeba dojść. I tutaj, powiem szczerze, jest osoba, która ma wszystko, ale daje sobie czas, spokój. Musi swoje myślenie, bo tutaj macie dziesięć mieczy, swoje myślenie musicie wziąć apt, żeby sobie poszło. Ja wiem, że to jest tak ciężko, ale kochani, musicie, bo po prostu możecie, możecie wejść w alkoholizm lub w jakieś inne używki, które zaburzają waszą głowę, tak? To jest raz. Słuchajcie, przyjdzie do was jakaś oferta związana z pracą, wy będziecie się zastanawiać i będziecie mieć, kurczę, co ja mam zrobić, macie iść w tą pracę. Karty tu pokazują, że będzie fajna płatna. Będzie oferta, gdzie będzie naprawdę fajnie płacone. Może być to oferta, wiecie, Bez umowy, wiecie, tak, tak między nami, wiecie, tak ala na czarno. No przy diable to jest, będzie kasa, kasa, kasa. Tak mogę powiedzieć. Jest mężczyzna, który się z-, y, znajduje e, z innego miasta lub e, jest w oddali od jakiejś kobiety. On musi jakąś decyzję podjąć, powiem tak. Ale czy podejmie? Nie wiem. Dopytujemy kart. I teraz tak, dlaczego u koziorożców jest dziesięć mieczy? No jasne, król mieczy. Teraz wiecie co? Koziorożce, możecie mieć do czynienia z lekarzem, który się zajmuje, albo powiem Wam szczerze, chirurg, to jest raz, z chirurgiem jakieś zabiegi, bo tutaj też się mi pokazuje, ktoś może mieć zabieg związany i będziecie podejmować decyzję, czy zrobić to prywatnie, czy po prostu coś będziecie dopłacać, podejmować, o powiem tak, podejmować decyzję, będzie musiała być ta decyzja podjęta, powiem szczerze, szybciej, szybciej, bo mo- może wejść na wasze miejsce ktoś inny, tak? To jest raz. Pokazuje mi się mężczyzna, gdzie zakończył już e, swoje sprawy i to jest facet po przejściach, rozwodnik, zakończył swoje sprawy. Jest to facet e, konkretny, wie czego chce, ale czego on chce? On ma konflikt, on ma konflikt w sobie, tak? On ma konflikt, bo jest osoba, która się znajduje poza, poza e, jego miastem, troszeczkę was dzieli, może jest, będzie kontakt, na pewno będzie kontakt, e, ale będzie to kontakt wyjaśniający jakiś, powiem szczerze, tak? Dla niektórych e, znaleźliście dobrego specjalistę i się go trzymajcie, tak powiem. E, sześć monet. Uuu, słuchajcie, ktoś do was wyjdzie, macie dziesięć kielichów, wyjdzie do was jakąś propozycją, e, kochani, e, idźcie w to, ale uważajcie też, bo serduszka dziesięć kielichów to nie jest aż takie dla mnie spełnienie, bo jest coś ukryte przy rodzinie i tutaj mi się pokazuje, że ktoś będzie miał konflikt. Uważajcie, bo jest coś ukryte. Jeżeli są osoby, które mają sprawę rozwodową, co mi tutaj też pokazuje, i jest między wami konflikt o podział majątku czy cokolwiek, ktoś może iść na ugodę, ale uważajcie, bo coś jeszcze jest ukryte i wy tego nie widzicie, bo jest to tylko dziesięć kielichów, ale jest coś też pod spodem. To jest tak na marginesie. E, diabeł. Kurczę.
Sześć buław. Teraz tak, mężczyzna, który jakiś ma znamię na ramieniu, pokona, może być nawet kobieta po znaku koziorożca, ale nie musi. Pokona, osoba w ogóle, osoba, która ma jakieś znamię, kochani, pokona wszelkie przeszkody i osiągnie sukces. Będzie się cieszyła swoją pracą. Możliwe, że ktoś po prostu odchodzi od mężczyzny, który ma władzę i tutaj jest jego po prostu święto, tak? Dwie buławy u koziorożców. Aha, patrzcie. Dwójka i dwójka, wy czegoś nie widzicie. Słuchajcie, jest ta osoba, która, osoby z zewnątrz chcą podjąć działania, ale one jeszcze czegoś nie widzą. Powiem wprost, mają ogromną e, intuicję, to jest raz. E, Wypatrzyły sobie już e, ich zadanie, wiedzą, co mają e, wziąć, tylko się zastanawiają jeszcze nad, powiem szczerze, nad e, wysłaniem wiadomości, rozmową tutaj lub wybranie dwóch opcji, ale nie, tutaj rozmowy. Rozmowy, czegoś nie widzicie. I tam też jest, no. Czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie. A i, słuchajcie, koziorożce, czy wy, jeżeli macie dwie opcje, i to jest do panów na przykład, czy wy macie dwie opcje, to jest kobieta, która może mieć stabilizację, na pewno ma rodzinę, ona do was wyszła na przykład z jakąś rozmową i między wami jest silny taki pociąg seksualny, znaczy pociąg seksualny, no wiecie, ciągnie wilka do lasu, tak? I tutaj um, ktoś osiągnie sukces, bo dacie sobie jeszcze jedną szansę, tam mieliście piątkę mieczy i czwórkę mieczy, tak? Po jakimś zranieniu, ale słuchajcie, największe zranienie było takie, nie to, że ta osoba wam coś powiedziała, tylko najgorsze było zranieniem, że ta osoba po prostu nagle się odcięła i nic sobie nie wyjaśniliście. Tylko jedno powiedziało i drugie sobie poszło. Taki, tak ja to widzę. Dobra, zobaczymy dalej. Jaka oferta do koziorożców, paź kielichów będzie odchodziła? Ulala. Słuchajcie, siedem buław. Tu jakaś oferta do was przyjdzie, a wy będziecie stać i będziecie bronić swego. Dacie sobie też na jakieś przyczekanie. Będziecie się zastanawiać. Będą dużo opcji, tak? Będzie dużo propozycji. Ta osoba wam będzie dużo ym, też y, coś tam innych rzeczy mogła y, tego zaproponować, a wy będziecie stać i, i, i będziecie bronić swego. Macie rację, jeżeli przy paziu to nie będzie fajna oferta. To będzie taka dla małolatów troszeczkę, tak? Że albo ktoś będzie chciał, żebyście w coś weszli takiego mm, nie za bardzo, tak? I tutaj Możliwe jest, że będziecie mieć konflikt w sobie, bo te buławy tutaj, że ktoś zadziała i będziecie mieć konflikt w sobie, bo jakaś wiadomość do Was też przyjdzie, tak? I co jeszcze, serduszka, zobaczymy? Siedem kielichów, nie? Tak, w rodzinie, czwórka buław. Teraz tak, będzie jakieś świętowanie i ktoś sobie za dużo wypije. Może budowa domu, mieszkanie kupiliście i parapetówkę wzię, wzięliście, zrobiliście. To złoty tarot może by też przyjechał, nie żartuję. Serduszka, jakieś świętowanie będzie dopiero, będzie. Tak, ale uważajcie, bo ktoś będzie was też obserwował. Mhm. I tam mieliście też pazia, to, to, to wszystko trzeba razem pięknie połączyć, serduszka. E, teraz tak, e, możliwe jest, e, że kochani, będzie jakiś zabieg, ktoś będzie miał z rodziny zabieg, tu mi cały czas się pokazują zabiegi. E, świata nie dobierzemy i dziewięć buław, kto kontroluje? Ulala, jest kobieta obserwowana. Jest to kobieta, która pociąga i tutaj w tym, to jest u Was, wy osiągniecie jakieś zwycięstwo. Jest kobieta, która jest gdzieś w oddali i jest obserwowana. O, ciągnie, ciągnie wilka do lasu, ciągnie. Jest mężczyzna i to jest mężczyzna, albo mi się zawsze król mieczy pokazuje mundurowych, tak? E, osoba na jakimś stanowisku, jest to facet wysoki, wysoki. Aha. I on się tej kobiecie przygląda, on, on jest nieufny, dlatego że był zraniony. I mogę powiedzieć, że to kobieta zadała jemu ten cios i on się zastanawia, czy ma dać jeszcze jedną szansę. Ale zobaczymy jeszcze cesarzową. Ulala, i to jest cesarz. Słuchajcie, jeżeli macie, jesteście w małżeństwie, to też muszę powiedzieć, jesteście w małżeństwie i coś między wami nie idzie, e, wiecie, jest mężczyzna, który już ma dosyć i kobieta tak sobie wbijacie szpilę, nic was nie łączy, tylko jesteście, bo jakieś, e, mówcie mi dzieci, no wiecie, czy pieniądze, czy nie pieniądze tamtego, to uważajcie, bo jest osoba, która wynajęła detektywa i jesteście obserwowani, żeby coś zakończyć raz a na zawsze i ktoś chce zacząć coś nowego, uważajcie, bo ktoś tutaj wziął, wynajął detektywa. No serduszka, ja wiem, że nie było o bara, bara, riki, tiki, ani takie te, ale może będzie następnym razem. Teraz przesłanie od aniołów.
Istnieje wiele warstw i wymiarów sytuacji lub, o, o, lub osobie, o którą pytasz, kochani. To jest y, karta dla Was. Ja wiem, że tak może kiepsko widać, ale Złoty Tarot się stara. Pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia. Kochani, macie dziesięć mieczy. Nie nastawiajcie się na nie. Ja wiem, że to są myśli. Pomyślcie sobie na przykład, o, włączcie sobie muzykę, yy, taka, którą wy lubicie. Potańczcie, całkowicie sobie yy, zróbcie jeden dzień taki, że zapomniecie, wyluzujecie się od wszystkiego, bo te myśli będą nachodzić, a wiecie dlaczego? Bo sobie sami będziemy bardziej nakręcać. Nie, zajmijcie się sobą. Pamiętajcie, kochani, każdy, jeżeli się zajmie sobą i zobaczy, jacy wy jesteście wyjątkowi, wy musicie to zobaczyć, że wy jesteście wyjątkowi. No to kochani, życie jak w Madrycie serca. Zobaczycie, że wszystko pójdzie gładko. Ale słuchajcie, na spodzie talii macie yy, kartę yy, mówiącą: nastał czas wielkich i błogosławionych zmian, a Bóg wspiera cię w każdym kroku. Cokolwiek byście nie robili, będziecie mieć pomoc. Tutaj jest e, miecz, to jest jak as mieczy, czyli jakaś prawda, coś wyjdzie na jaw, od razu powiem. Dla miłości będzie zakończenie, ktoś się odetnie od tego, co już nam nie służy, w dziesięciu mieczach, będzie wyjaśnienie sprawy. Możliwe jest, że będzie spotkanie z adwokatem lub z osobą taką z urzędu, która będzie dla Was bardzo niemiła. A serduszka, patrzcie, a następna tu mi wyleciała zdrowie, czas na odzyskanie zdrowia i dobrego samopoczucia. I kochane moje koziorożce, ja Wam powiem tylko jedno. Ja Wam życzę dużo siły, zdrówka, to jest najważniejsze, e, kochani, miłości Wam życzę, ale jakąkolwiek macie podjąć decyzję, podejmijcie ją na chłodno, nie w nerwach. Nerwy nic nie dadzą, tylko powiem Wam szczerze, jeszcze bardziej pobudzą, ale intuicja i medytacja. Jeżeli wy wyciszycie się od środka, swoją duszę wyciszycie, to zobaczycie, jakie życie jest piękne, proste i że niektóre sprawy pójdą po prostu no gładko, tak powiem. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.